2:02, 6 stycznia to widok z kamery przy Teatrze Miejskim w Kaliszu. W tym samym miejscu i w tym samym kierunku, ale pół godziny później przechodził zaginiony Michał. Policja apeluje do widocznych na ujęciu mężczyzn.
Jest tam dwóch mężczyzn, których prosimy o zgłaszanie się do naszej jednostki, czy też o kontakt telefoniczny z Komendą Powiatową Policji w Pleszewie. Ten mężczyzna wtedy, zaginiony mężczyzna, szedł bardzo blisko koryta rzeki Prosny.
I tam przy rzece trop się urywa, dlatego policja, grupa poszukiwawcza Szukam i Ratuję przeszukiwali brzegi Prosny i skanowali sonarem dno rzeki. Niczego nie znaleziono, a w akcję zaangażowali się m.in. fachowcy z Poznania, którzy szukali ciała Ewy Tylman w Warcie. Michał, czy choćby jakikolwiek ślad po nim był poszukiwany wzdłuż całej Prosny, na linii Kalisz-Kościelna Wieś. Przeszukano pustostany w Kaliszu, przesłuchiwano jego znajomych i nic.
Analizujemy monitoring z terenu całego miasta Kalisza, także bilingi z telefonu zaginionego i kontakty z innymi osobami. Także zostało przeszukane dno rzeki Prosny przy użyciu specjalistycznego sprzętu i grup specjalistycznych z Konina i z Poznania. Policjanci cały czas współpracują z rodziną, ze znajomymi mężczyzny. Sprawdzamy jeszcze miejsca, w których mógłby ewentualnie przebywać.
Cofnijmy się do momentu, w którym telefon Michała został wyłączony, ale on sam był jeszcze widziany w centrum Kalisza. W nocy z soboty na niedzielę 6 stycznia mężczyzna bawił się w jednym z klubów przy ulicy Śródmiejskiej.
Został z tego klubu przez ochroniarzy poproszony o wyjście z uwagi na stan, w którym się znajdował, stan nietrzeźwości.
Było to o 2:04. Michał wyszedł z lokalu, był kompletnie pijany, ledwo trzymał się na nogach. Minął dwie dziewczyny, później był na rynku, tam też był widziany. Przed trzecią w nocy nagrała go kamera na tyłach willi Kalisia. Ostatni raz w oku kamery był widziany przy Teatrze Miejskim. To tyle z twardych dowodów, bo wideo nie kłamie, ale na policję zgłosiły się też dwie osoby, które twierdzą, że widziały Michała następnego dnia. 7 stycznia miał być widziany przy kampusie PWSZ przy Poznańskiej i przy Galerii Tęcza. Biorąc pod uwagę te informacje i fakt, że ciała mimo zaawansowanych poszukiwań nie znaleziono, policja rozpatruje inną hipotezę.
29-latek może ukrywać się u swoich znajomych czy bliskich z uwagi na konsekwencje czy obawy związane z konsekwencjami w związku z problemem alkoholowym.
Jak dowiadujemy się od pleszewskich policjantów, rodzina zaginionego chciała skierować go na terapię uzależnień i to być może spowodowało, że wolał zerwać z rodziną wszelkie kontakty. Policjanci mają jeszcze kilka tropów znajomych Michała, u których może się on ukrywać. Śledczy nie wykluczają jednak najgorszego scenariusza. Poszukiwania trwają. Policjanci liczą, że ci dwaj mężczyźni mogą coś wiedzieć o Michale i zgłoszą się na policję.